Szczęść Boże, moi drodzy. Stoimy pod zamkniętym kościołem, gdzieś tu po Krzeszowicach jeździ właśnie policja i mówi, żeby się nie gromadzić, także spieszymy się z nagraniem, żeby nam nie zakłócili. Dzisiaj mamy Niedzielę Palmową. Niestety nie przejdziemy w procesji wokół kościoła, nie będziemy cieszyć się naszymi palmami, nie pójdziemy na rynek, aby tam pójść w konkury, w zawody, w konkursie palemek. Za to przygotowaliśmy taki krótki materiał filmowy, w którym spróbujemy Wam przedstawić, na czym polega Niedziela Palmowa, co w Niedzielę Palmową możemy robić. Zapraszam. Na samym początku chciałbym Was zaprosić na rozmowę ze specjalnym gościem o tym, czym się zajmuje i czym się specjalizuje. Więcej w naszym materiale. Moi drodzy, znajdujemy się w naszej parafialnej kaplicy Pojednania. Mamy dzisiaj Niedzielę Palmową i o ile wiemy, co robić z palmami w Niedzielę Palmową, na wzór osób, ludzi, którzy kiedy Pan Jezus przyjechał do Jerozolimy, wyszli Mu na spotkanie i machali tymi palmami, my również, no w normalnej sytuacji, oczywiście dzisiaj tego nie zrobimy, ale w normalnej sytuacji wyszlibyśmy przed Kościół w procesji, a później uczestniczyli w konkursie palm. No, wiemy, co robić z palmami w Niedzielę Palmową, ale mamy chyba poważny problem z ustaleniem, co zrobić z nimi później, ponieważ jest to przedmiot pobłogosławiony. Nie można sobie od tak wyrzucić palmy na śmietnik. I gościmy tutaj eksperta w tej dziedzinie, w dziedzinie utylizacji pobłogosławionych palm na Niedzielę Palmową, naszego parafialnego, dyplomowanego kościelnego, pana Grzegorza Szelonga, który za chwilkę powie nam, co robi się z palmami z Niedzieli Palmowej, kiedy już nie są nam potrzebne. Oddaję głos.
Szczęść Boże. Palmy palimy po Niedzieli Palmowej, palimy palmy. Ja daję do kominka, później wkładam pod kominek blaszkę i na tą blaszkę spada popiół. I wtedy daję do takiego słoiczka ten popiołek i ksiądz święci
Popiół.
popiół.
A
Na Środę Popielcową.
ciekawe, czy ktoś wie właśnie, do czego jest wykorzystywany ten popiół. Niektórych z Was widziałem na początek Wielkiego Postu, jak byliście w Środę Popielcową i sypałem wasze głowy popiołem. To jest właśnie ten popiół z tych palemek z Niedzieli Palmowej. Także nic nie ginie w przyrodzie i ten popiół z tych palem jest wykorzystywany, również jeszcze raz jest błogosławiony i wykorzystywany na początek Wielkiego Postu. Także historia palemki z Niedzieli Palmowej zatacza tutaj krąg. Bardzo dziękuję naszemu ekspertowi, panu Grzegorzowi, za udzielenie nam wywiadu.
Moi drodzy, jak już dobrze wiecie, palemki są łatwopalne. W Niedzielę Palmową czytamy aż dwie Ewangelie. Jedną Ewangelię czytamy na samym początku na procesji z palmami, a drugą Ewangelię czytamy już w kościele. Ta pierwsza Ewangelia opowiada nam o wjeździe Pana Jezusa do Jerozolimy. To był taki uroczysty wjazd, a jak przebiegał, przeczyta wam ten fragment dobrze wam znany pan Robert, który gra w naszej scholce na gitarze.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy się zbliżali do Jerozolimy, Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: Idźcie do wsi, która jest przed wami, a znajdziecie uwiązaną oślicę i przy niej źrebię. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam ktoś coś mówił, powiedzcie: Pan ich potrzebuje i zaraz odeślę. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebię, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida. Błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano: Kto to jest? A tłumy odpowiadały: To jest prorok, Jezus z Nazaretu w Galilei.
Tak brzmi pierwszy fragment. Jak widzicie, tłumy wiwatowały na cześć Pana Jezusa, kiedy Go witały, cieszyły się z tego, że przychodzi wybraniec Boży, przychodzi ktoś wielki, ktoś, kto da im wolność. Bardzo się cieszyli z tego, że Jezus odwiedza Jerozolimę. Moi drodzy, mieszkańcy Jerozolimy liczyli na to, że Pan Jezus, kiedy przyjdzie do Jerozolimy, to wypędzi okupantów, wypędzi tych, którzy zajmowali Jerozolimę, czyli Rzymian. Po prostu chcieli, aby Pan Jezus stał się takim przywódcą wojskowym, zebrał sobie armię z Żydów i wypędził Rzymian. Niestety już po kilku dniach okazało się, że Jezus nie ma takiego zamiaru. Jezus nie chce tego robić. I słuchajcie, ten zapał mieszkańców Jerozolimy związany z przyjściem Pana Jezusa niestety szybko ostygł. Dokładnie tak samo jak ta palma. Gdybyśmy ją teraz podpalili, to ona płonie bardzo szybko, tak jak ten entuzjazm mieszkańców Jerozolimy, którzy witali Pana Jezusa. No i niestety bardzo szybko gaśnie, ponieważ szybko by się spaliła. O tym więcej mówił nam nasz kościelny. O tym, co się wydarzyło dalej, myślę, że dobrze wiecie, natomiast fragment Ewangelii, która jest czytana w kościele w Niedzielę Palmową, już później, po procesji z palmami, przeczyta nam siostra Małgorzata.
A na każde święto namiestnik miał zwyczaj uwalniać jednego więźnia, którego chcieli. Trzymano zaś wtedy znacznego więźnia imieniem Barabasz. Gdy się więc zgromadzili, spytał ich Piłat: którego chcecie, żebym wam uwolnił? Barabasza czy Jezusa zwanego Mesjaszem? Tymczasem arcykapłani i starsi namówili tłumy, żeby żądały Barabasza, a domagały się śmierci Jezusa. Pytał ich namiestnik: którego z tych dwóch chcecie, żebym wam uwolnił? Odpowiedzieli: Barabasza. Rzekł do nich Piłat: cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywają Mesjaszem? Zawołali wszyscy: na krzyż z nim. Namiestnik powiedział: cóż właściwie złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej krzyczeli: na krzyż z nim. Piłat, widząc, że nic nie osiąga, a wzburzenie raczej narasta, wziął wodę i umył ręce wobec tłumu, mówiąc: nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego, to wasza rzecz. A cały lud zawołał: krew jego na nas i na dzieci nasze. Wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie.
Jak przed chwilą właśnie usłyszeliście, wystarczył tylko moment, wystarczyło tylko kilka dni, żeby mieszkańcy Jerozolimy całkowicie zmienili swój stosunek do Pana Jezusa. W Niedzielę Palmową wiwatowali na Jego przyjście, a już w Wielki Piątek chcieli Go ukrzyżować, chcieli Go zabić i żądali tego od Poncjusza Piłata. Niesamowita sytuacja, ale myślę, że pokazuje pewną niezwykle ważną prawdę o każdym z nas. My, ludzie, jesteśmy bardzo zmienni i czasami podchodzimy do niektórych spraw z wielkim entuzjazmem, postanawiamy sobie wielkie rzeczy i wielkie sprawy, ale niestety bardzo szybko z tego rezygnujemy. I niestety po naszych wielkich marzeniach, wielkich ambicjach, wielkich zapewnieniach co do naszej pracy, co do naszego wsparcia, zawodzimy innych ludzi. To jest niestety bardzo przykre. I nasz zapał okazuje się słomiany. Dokładnie jak ta palemka, która szybko płonie. Nasze ambicje, dobre chęci gasną, gasną bardzo szybko. Pomyślcie o tym. Czasami robimy sobie jakieś postanowienia. Myślę, że wasi rodzice mogą wam to wskazać bardzo dobrze. Robimy sobie takie postanowienia na przykład, że będziemy się codziennie uczyć. Ktoś na przykład chodzi do szkoły muzycznej, więc codziennie będzie ćwiczył na instrumencie i z takim entuzjazmem podchodzi do tego, a później okazuje się, że niestety to ćwiczenie na tym instrumencie jest trudne, że trzeba wiele wysiłku, wiele pracy, trzeba zrezygnować z niektórych naszych jakichś tam czynności, jakichś tam zabaw i tak dalej. I nam się po prostu odechciewa, nie? Może czasami ktoś ma jakieś postanowienie, że będzie się uczył jakiegoś nowego języka obcego, nie? No i niestety po jakimś czasie stwierdza, że to jest zbyt trudne, że mu się nie chce i też z tego rezygnuje. Albo ktoś ma jakieś takie postanowienie, że na przykład przez najbliższy tydzień wysprząta elegancko swój pokój No i niestety po jednej półce z tego rezygnuje. Tacy niestety jesteśmy. Mamy słabą wolę, nie chce nam się. I tak jak Żydzi, którzy chcieli iść za Panem Jezusem, kiedy wydawało im się, że On im przyniesie takie łatwe wyzwolenie. Kiedy jednak okazało się, że Jezus chce przynieść wyzwolenie duchowe, takie głębsze, wyzwolenie z grzechu, to oni po prostu z Niego zrezygnowali. Tak samo my. Bardzo często cieszymy się, że coś zrobimy, że coś się nam uda, a niestety bardzo szybko z tego rezygnujemy. Myślę, że to też może się odnosić do waszej aktywności na scholce. Na samym początku tego roku było bardzo, bardzo dużo dzieci na scholce. Widzicie to, nie? Było dużo waszych koleżanek i kolegów, nie? Natomiast kiedy zobaczyli, że faktycznie co niedzielę trzeba wstać, przyjść na próbę, później śpiewać na mszy świętej, no to niestety te dzieciaki zaczęły rezygnować. Słuchajcie, moi drodzy, za chwilę będzie materiał z siostrą Ksenią, będzie dla was śpiewać. Już nadjeżdża straż pożarna i nas próbuje przekrzyczyć, więc się spieszę. Zadanie na ten tydzień, na Wielki Tydzień, od dzisiaj do Wielkiej Soboty. Zachęcam was do tego, żebyście podjęli jakieś postanowienie. Przemyślcie z waszymi rodzicami, co możecie postanowić. Może faktycznie trzeba będzie posprzątać pokój, może pomóc mamie w przygotowaniach do świąt. Postanówcie sobie, że coś będziecie robić codziennie, coś konkretnego. To może być mała rzecz, ale zrobicie ją codziennie i wytrwacie. I w ten sposób przygotujecie się i wyćwiczycie do tego, aby jak najlepiej przygotować zmartwychwstałego Pana Jezusa. Wszystkiego dobrego życzę na ten czas. Szczęść Boże, do zobaczenia z księdzem Łukaszem, który kręci ten materiał. Was bardzo serdecznie pozdrawiam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drogie moje kochane dzieciaki i rodzice, serdecznie Was pozdrawiam. Codziennie pamiętam o Was w swojej modlitwie i dzisiaj chcę Wam zaśpiewać piosenkę w moim ojczystym języku. I słowa refrenu brzmią: Panie mój Boże, upadam przed Tobą na kolana i błagam Cię, usłysz moją modlitwę. I niech ta modlitwa będzie naszą wspólną za siebie nawzajem, za cały świat i za to wszystko, co nas teraz spotyka. Bądźmy razem w tej modlitwie. Schylu kolina przed Tobою ja, moi моління, Господи, почуй. І ти зійшов на хрест з любов'ю, ти нас омив своєю кров'ю, Ти нам відкрив дорогу в небо, як прийняв муки на хресті. Схилю коліна пред тобою я, мої моління, Господи, почуй.